Chodź. Tu jest siła.
O, moje przedramię.
Szybko i przyjemnie uzupełnij białko w swojej diecie. KFD Premium WPC 82. Wysoka zawartość białka przy minimalnej ilości cukrów i tłuszczów. Świetna opcja jako wsparcie diety redukcyjnej.
Siemaneczko, witajcie na kanale KFD. Jesteśmy w Kuźni Talentów, czyli Tytan Jaworzno. Klub, kurde, ma 20-letnie tradycje. Wielkie podziękowania od razu dla miasta, które nas cały czas sponsoruje, finansuje nasze wyjazdy. No i okazuje się, że czołg też jest z Jaworzna. Nie wszyscy...
Rodowity jaworznianin, no.
No właśnie, bo ja nie.
<laughs> O, no to widzisz.
<laughs> Ja to tylko, wiesz, taki słoik, nie? W każdym razie jest na miejscu chłopak. Chłopak, kurwa, 150 kilo wagi, nie? Bawi się w trójbój, no ale po co ci ten trójbój? Ja widzę potencjał w armwrestlingu. I dlatego dzisiaj go tutaj przyciągnąłem, żeby sprawdzić, na czym naprawdę stoimy.
No to
I kto wie, może da się przekształcić na ten sport.
może, nie mówię, że nie. Nie mówię, że nie.
Mówisz, że nie. Że ty tak na mnie patrzysz, kurde, ja nie paleciak, wiesz?
<laughs> Tak?
<laughs> Lecimy z tym.
<laughs>
Słuchajcie, plan na ten odcinek jest bardzo prosty, już o tym wspominałem wcześniej. Robimy ćwiczenia. Jakie ćwiczenia? Będzie biceps w pełnej amplitudzie ruchu, później skracamy ten ruch typowo do kątów armwrestlera, później lecimy ćwiczenie w bramie zrobimy przy wyciągu, zrobimy też nacisk boczny i może jakiś element nadgarstka, a później lecimy do stołu.
O, to już waży.
I tu jest siła. Łapiesz sobie tutaj w ten sposób, nie?
No.
I takim ruchem. W miarę możliwości właśnie nadgarstek w miarę prosty, a w górnej fazie możesz go zawijać. Byłeś już podobno w klubie tutaj u nas kiedyś. Co tu się stało, że się zjawiłeś?
Zostałem zaproszony przez znajomego naszego wspólnego.
Wojtusia.
No, tak, dokładnie, na wspólny trening.
Jak ci szło?
Wojtuś stwierdził, że mam bardzo duży potencjał, ale z racji tego, że wtedy bardziej interesowały mnie ciężary, a nie samo siłowanie, to Potraktowałem to jako zabawę jednorazową.
Mhm. ARMWRESTLING to nadal są ciężary, bo na ciężarach dochodzisz do formy po to, żeby później ją sprawdzić przy stole tak naprawdę, więc to jest jakby nieodzowny element i bardzo często ludzie zadają pytanie, wiesz, na czym polega trening armwrestlera, czy to są tylko, wiesz, sparingi, walka przy stole, czy ciężary. Odpowiadam naprawdę, to są ciężary i to duże ciężary w specyficznych ćwiczeniach i dlatego chciałbym dzisiaj wykonać z tobą, powiedzmy, jedną sesję treningową i na wspólnym takim samym zmęczeniu zobaczymy, na czym stoisz, a już wstałem z tobą przy stole i wiem, że masz lewą dosyć silną.
<laughs> Lewą tak, ale prawa jeszcze odstaje, musisz poprawić prawą. Sam muszę poprawić. <laughs> Łatwiej dźwignąć 200 na klatę niż to utrzymać, szczerze.
Poduszeczki nic nie ważą, bo to jest pianka. Połóż całość. 26,8.
Kurwa, jeszcze dokładamy, Tomek.
5 kilo.
5 kilo. 5 kilo. Oszukamy teraz, bo poszedł, że niby robię. O! O! Uff. Masakra.
I rotacja. Pyk, prostujesz.
O, moje przedramię.
To się nazywa mechaniczne ramię, słuchajcie. Ćwiczenie, którego właściwie praktycznie w ogóle przez całe 21 lat treningów nie robiłem, ale stwierdziłem, że przyda się to włączyć do planu i zaraz zobaczysz, jak tutaj nacisk boczny pracuje. Jest naprawdę wymagające, fajne, ale najpierw ustabilizuj oddech.
Ja tylko oddycham. <laughs>
Ramię nie jest obok ciała, tylko starasz się tu przesuń bardziej łokieć, a teraz bark przesuń tam.
Trzymać równo.
O właśnie. I teraz jakby dłoń idzie pierwsza, a za nią idzie reszta. Dłoń, stara się właśnie mocno dłonią.
Samą dłonią, ok? Tak.
Nie, nie samą dłonią, tylko dłoń idzie pierwsza, a za nią idzie reszta. Żeby nie było sytuacji, że ramię jest tak, a ty ciągniesz całym ciałem i ręka zostaje.
Ok, no.
Tylko pierwszy starasz się ruch myśleć o tym, żeby to szło.
Żeby zrobić ręką.
Mhm. Dłonią.
Coś takiego.
Dokładnie tak. Ale byłeś już tutaj wcześniej na siłowaniu, tak?
Tak.
Gdzieś tam. Myślałeś o tym w ogóle?
Szczerze myślałem, ale po tym pierwszym treningu, tym bólu, Więc jak ktoś raz przyjdzie na dobry trening i poczuje ten ból, to wie, o co chodzi.
Wtedy jak byłeś, tak?
<laughs> Przez 2 tygodnie nie wiedziałem, gdzie ręce włożyć, nie?
No tak.
<laughs> Tak, i jak wracałem do domu, pamiętam, samochodem, to płakałem. Jechałem tak skurczonymi rękami, nie wiedziałem, co się dzieje. To jest, no...
Zgadza się. Ja pamiętam początki właśnie, jak w szkole na przeciwbólowych pielęgniarka mi dawała i ręce między nogami trzymałem z głową, wiesz, na ławce położoną i panie się zazwyczaj litowały i mnie do domu wypisywały, że niezdolny do pisania nawet długopisem, nie?
Nie wiadomo.
No, ale wiesz co, chodzi mi o to, że jakby ARMWRESTLING, no ścięgna, głównie ścięgna, nie?
Ścięgna, no i przyzwyczajone.
Jednak przy tej klatce, no to te mięśnie się szybciej regenerują, mniej dają po dupie, a ścięgna potrzebują czasu i na regenerację większą i w ogóle na przyzwyczajenie się.
Na przyzwyczajenie.
I to jest najczęstszy problem, gdzie armwrestlerzy początkujący odpuszczają po prostu ze względu na bóle, bo myślą, że to nigdy nie przejdzie, a to przechodzi, tylko trzeba się uzbroić w cierpliwość. Samo się nie zrobi.
Dokładnie. Ale jak teraz zachęcasz mnie, tak? Zresztą zobaczymy dzisiaj na końcu odcinka, czy powiesz, czy mam jakieś szanse w amatorach, czy nie. To może wystartuję w debiutach, albo może nawet w jakichś innych zawodach.
Widzisz, idzie? Bo idzie dłoń pierwsza. Dobrze. Dawaj do końca mocno. Dobrze.
Sorry, I'm taking me and my lady mating. She looked me in the eyes and tell me how much
Widać, że trochę już było ciężaru dokładane, bo jest krzywe.
arguments, 'cause you're now viewing the greatest of all time. Saying I can't get better, I promise they all lying on my confidence.
Nie czuję się w ogóle, żebym to ruszył. Tamto już ledwo ruszyłem. Więc dopiero to. Ile to jest więcej? 10 kilo?
Dłoń idzie pierwsza. Jak będziesz gotowy, powiedz. Bliżej. Tamta ręka ci pomaga, nie? Teraz tricepsem będziesz to pchał. Tutaj i teraz pchaj. Dawaj.
<laughs> Nie, nawet nie.
Dobra, jeszcze trochę zrobię z tobą, dawaj. Całe ciało pracuje, no. Kontroluj, kontroluj i dobrze. Dobrze. Bliżej ciężaru. Dobrze. Widzisz?
Jakby nie ty, to bym tego nie ruszył.
Bo chodzi o początek, wiesz, żebyś złapał tą pozycję i to pokazuje, że w danym punkcie jesteś silny, bo triceps dobrze pracował, natomiast tutaj nacisk boczny był słaby. Doprowadziłeś do swojej silnej pozycji i w niej robiłeś to w miarę lekko i kontrolowanie, ale troszeczkę z niej wypadałeś i od razu traciłeś nad tym kontrolę, nie?
Playing my accomplishments. You call me arrogant, I take it as a compliment. I got that confidence.
Aż mnie tu piekło, słuchajcie, widać nawet, że takie białe się zrobiło, bo zmiażdżyłem to młotkiem biceps. To jest tutaj, słuchaj, taki nasz patencik, bo zawsze jest taki problem, że jak się bierze duże ciężary, to ten stół nam lata, a to jest połówka stołu, żeby było wygodnie do wyciągu. No i Mariusz wymyślił takie dwie łapy, które mocujemy i trzymają ten stół, więc on już tutaj nie lata, jest bardzo stabilnie do tego przyczepione. Jazda, tak to tutaj kładłem 20 kilo, tutaj 20 kilo na ziemi, 20 kilo na tych nogach, żeby to stabilnie i jeszcze ktoś tutaj stał i trzymał, nie?
Patience, I already won, now I'm just making a statement. Damn, baby, why your mans keep hating? You asking about the cake, you here for the celebrations? And I ain't fishing, I ain't really into baiting. I know they all wish I take away they made it, but sorry I'm taking me and my
No i co mówiłem? Brzuch przy stole.
Cały czas na tak się ucie?
Tak jest.
Tak?
Zginasz się, kręcisz się w bok. Ręka jest tak, ciało jest tutaj. I robisz tak.
No.
Zobacz, tak. Zobacz, gdzie ta ręka jest, a gdzie jest ciało. Nie?
Widzę.
Dobrze. A prawidłowo ręka jest tu, ciało jest tu. Nie? I teraz to ciało jest blisko ręki i pyk. Zobacz, ta noga jest cały czas wyprostowana, a ta noga pracuje.
Czy ja tracę siły przez to?
I zginasz się w biodrze. Pyk, pyk, pyk. Uuu! I widzisz?
Mhm.
Noga, ciało, pyk.
To już widzę automat.
I dłoń znowu pierwsza. No, dawaj. No. Tak jest. I w bok. Brzuch przy ciele.
Uuu, to fajnie wchodzi. Dobrze się czuję. Tomek ma dużą wiedzę i widać, że stara się takiemu głupiemu ogrowi z siłowni wytłumaczyć. Ale dużo jeszcze jakbym musiał potrenować samej techniki. Mi się wydaje, że siła jest tam, tylko kompletnie techniki nie mam, której... No i ścięgna wzmocnić. Oj tak, bo ścięgna u mnie są jak u dziecka.
Słuchajcie, na mechanicznym ramieniu zrobiliśmy prawą rękę tylko, żeby nie trwało to tak długo, a tutaj na wyciągu robimy tylko lewą rękę. Robimy te same ciężary, robimy tą samą ilość powtórzeń, żebyśmy byli podobnie zmęczeni. I nie ukrywam, że ja już bym chciał dojść do tego stołu i zobaczyć, jak to będzie, bo tak naprawdę po tym dopiero sprawdzę, na czym stoi czołg i czy ma do tego predyspozycję. Tylko z doświadczenia wiem jedno, że ktoś musi chcieć sam. Ja nikogo na siłę nie zmuszę do trenowania, do startowania. On musi poczuć zajawkę i musi się po prostu bawić sportem. I do końca, nie uciekaj od stołu. O właśnie. Przy stole, przy stole i w boczek.
No, nie byłbym sobą, gdybym nie wykorzystał tego pięknego, oto szarego, najcięższego kijka. Czołg, sprawdź. Ciężki?
<laughs> Ciężki. Ciężki, wow.
Ciężki? Fajny, nie? Taki, dobra. Słuchaj, siłę nadgarstka w zamku, bo tutaj wiemy, że masz słaby punkt na pewno, bo tego nie trenowałeś nigdy, nie?
No.
Przy wyciskaniu tak naprawdę ciężar tylko sobie leży na tym nadgarstku, a nie musisz go nim podnosić. No i w sumie chwyt też nie pracuje jakoś, bo to jest taki martwy punkt. Kładziesz i leży, nie?
No.
A tutaj sprawdzimy zamek w tym ćwiczeniu, czyli łapiąc na końcu, przy młocie już mniej więcej wiedziałeś, o co chodzi.
No.
Trzeba złapać i dźwignąć to do góry. No, tu masz magnezję, możesz się przetrzeć.
Ach.
Ach, pięknie.
Najpierw prawa na pewno nie pójdzie. Coś.
Ja lewą tego nie zrobię, co ciekawe.
Ta?
Nie.
Dobra, nie pójdzie prawa. <laughs> Ja nie mogę, muszę na końcu trzymać, nie?
No.
Ale tak mogę trzymać?
No.
No ni chuja, kurwa, jak w ten. No, w ogóle, u mnie to jest jakbym próbował ruszyć przyspawaną rzecz, nie?
5,8. Tylko 5,8 kg. Chodź. Jesteśmy po rozgrzewce, słuchajcie, prawa ręka rozgrzana, lewa rozgrzana. Na ćwiczeniach, że tak powiem, obie już dostały po dupie, więc jesteśmy spokojni o ewentualne urazy, których oczywiście nie chcemy. Lecimy, sprawdzian. Siłowanie będzie wyglądało tak, że ty sobie zaatakujesz pierwszy, ja spróbuję cię zatrzymać, jeżeli cię zatrzymam, zobaczę, wiesz, twoje słabe, silne punkty, spróbuję skontrować. Wszystko będziemy w trakcie rozmawiali, nie robimy sparingu szybkościowego, nie robimy tego typowo, wiesz, czysto siłowo, będzie troszeczkę techniki, będę starał się coś skoordynować, jeżeli będę mógł.
Czysto siłowo.
Także zobaczymy na początku, na czym stoisz, ok? Dawaj. Do końca, do końca nie wracaj. Nadgarstek puszczę jako pierwszy. To zauważyłem, ale ramię jest silne. Na pewno więcej siły drzemie tutaj niż w nadgarstku. To jest twoja pięta achillesowa na tą chwilę. No i co muszę powiedzieć, słuchajcie, 145 kg chłop mi się wiesza na ręce.
No, lewa jest silniejsza. Co jest ciekawe? Zamek jest silniejszy. Tu.
No i wytłumacz mi, o co chodzi.
To. Tu. Tu masz dużo więcej siły, bo próbowałem przejąć kontrolę nad twoim nadgarstkiem i mimo wszystko podczas rozerwania twój zamek nie puścił. Puścił chwyt, a nie zamek. Co się stało? Rozerwanie. Prawidłowo na zawodach powinniśmy być wiązani paskiem. I pytanie, czy chcesz wzmocnić chwyt paskiem, czy nie?
No, jak się rozerwaliśmy, to musimy, nie?
Możemy, nie musimy. Będę kontrolował.
No. Uff.
Dużo bardziej sztywne ramię, dużo więcej siły, przede wszystkim w nadgarstku. On nie puścił. Co puściło? Wydaje mi się, że plecami w ogóle nie zapracowałeś i to ramię było takie dość jakby zostawione samo sobie. Natomiast tu trzymało, tu trzymało, tu trzymało.
No.
Jest cholerna różnica względem twojej prawej a lewej ręki.
Prawej.
Propozycja. Zmieniaj w domu ręce, nie tylko jedną się baw, dobra?
<laughs> Okej.
Wtedy to będzie miało jakiś sens. Natomiast ja bym jeszcze nie rozwiązywał, spróbował jeszcze raz.
Uuu.
Teraz ja.
<laughs>
Dobra. Czysto, technicznie, wykorzystując swoje silne punkty, walczyłem teraz z tobą. Co ci totalnie puściło? Bardzo się skupiałeś na swojej ręce, patrzyłeś na rękę, zszedłeś nisko pod stół, a ta ręka tutaj, wiesz, była zostawiona sobie.
No.
Plecy, zobacz. Kiedy walczyliśmy na początku, ja wam to dokładnie pokażę, zobaczcie. Mój łokieć był tutaj. Podczas walki ja już ten łokieć pociągnąłem tutaj.
No i blisko było.
Co się zmienia? Poza ułożeniem łokcia, zobaczcie. Jego dłoń jest tutaj w pozycji startowej. W momencie, kiedy ja przesuwam, jego dłoń jest już tutaj. Jest niżej i jest bliżej mnie. Dla mnie dużo lepiej. Dla niego kąt jest dużo większy i plecy puściły. Nie trzymałeś plecami. Więc co by należało zrobić? Napiąć mocno plecy, napiąć mocno klatę, pociągnąć plecami, trzyma tutaj zamek, trzyma tutaj młotek i wtedy kołyska.
No.
Jakie są twoje odczucia na teraz? Czy cię to zniechęciło, czy jak na to patrzysz?
Nie, właśnie wkurzę się, czuję się bardziej wkurzony z tego względu, że nie mogę go ruszyć. To jest irytujące. Bo nigdy tak nie mam zazwyczaj. Zresztą jak się siłowaliśmy tutaj z chłopakami, no to nigdy tak nie było, że ktoś był sztywny, nie? Zawsze ja to przeważałem albo to szybkością swoją, albo czymś. Więc mnie irytuje sam fakt, że nie mogę go ruszyć, chociaż jest lżejszy. <laughs>
50 kg tylko, nie?
No, to jest irytujące.
To jest spora różnica. Ale wiesz, ale to co ci powiedziałem, ja poszukałem gdzieś tam twoich słabych punktów i sobie je wykorzystałem. Czy dając ci tak totalnie, znaczy nie no, dałem ci zaatakować, więc nie ma tak, żebym wiesz, od razu cię kontrował.
No. Tak, tak.
Raczej ustawiłem się w pozycji i trzymałem i czekałem, co tam sobie z tego zrobisz. Wypompowałeś się, ale nie edytowałeś nic, nie?
No.
I to właśnie do tego zmierzam, że armwrestling to nie jest sport tylko siłowy, to jest sport walki, gdzie trzeba mieć, wiesz, też technikę dobrą, dobrą głowę, bo spojrzysz na rywala, który się nie męczy, no i ktoś się podda. I już wiesz, psycha złamana. A tu trzeba coś innego spróbować, bo może właśnie ktoś się zaskoczy. I czasami jest taki, wiesz, gościu, co się przytrzymuje, trzyma, trzyma, kurde, uśmiecha się, nie?
Na rap, nie?
I w pewnym momencie za bardzo popuści i przegrywa walkę, nie? I tak też się zdarza. Także nie ma co kozaczyć, wiesz, za wcześnie i podchodzić do każdego rywala z szacunkiem. Ja wiem, że cię jutro wszystko będzie bolało, słuchaj. Myślę, że jeżeli jesteś chętny, to możemy jeszcze troszeczkę posparować czysto technicznie, a na tym byśmy kończyli ten odcinek.
Przetrwam.
Dajcie znać w komentarzach, czy taka seria dawna, ale trochę odświeżona Wam się podoba. Kogo byście chcieli zobaczyć jeszcze przy stole w rywalizacji ze mną, albo jakiego sportowca, z jakiej dyscypliny sportowej. A teraz tradycyjnie komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych materiałach. Siemaneczko.